Owczarek niemiecki wyleciał na ulicę, musiałam z Kokosem uciekać na... Korzystając z okazji, że Kokos się tutaj wącha z jakimś nowym kolegą, to powiem Wam, jaka sytuacja nas spotyka już któryś raz z rzędu. Jak idziemy do centrum miasta, to jest tam taka brama z owczarkiem niemieckim i nie wiem, o co chodzi, ale praktycznie każdy owczarek niemiecki bardzo Kokosa nie lubi. No i bardzo często jak właśnie przechodzimy tam przez centrum, to lata po chodniku luzem owczarek niemiecki, bo brama nie jest pilnowana, nie jest zamykana. I właśnie było też tym razem tak, że owczarek niemiecki wyleciał na ulicę, musiałam z Kokosem uciekać na drugą stronę. Noszę ze sobą gaz pieprzowy, ale wiadomo, nie zawsze można użyć i lepiej nie używać. Lepiej nie używać, niż później się tłumaczyć, dlaczego się użyło, czy na pewno pies był agresywny i tak dalej. No ale kurde, macie takie duże psy, no to trzeba ich pilnować. <laughs> Tak! Pójdziemy do kolegi? Chodź, pójdziemy. A tak dla odmiany mieliśmy właśnie sytuację, że mijał nas taki starszy pan. No widać, że impreza to go niosła pełną parą i wiecie, od lewej do prawej. I mijam się z Kokosem. Obgrodziłam Kokosa, żeby on, wiecie, no bałam się, czy nie napluje, czy cokolwiek, jak to no z takimi powiedzmy żulikami. No, a on się zatrzymuje, patrzy się na Kokosa i mówi: pani to gór nie pomyliła? To jest owca.
Kojarzycie te żarty, że osoby w biurze to tylko kawę piją? Powiem Wam szczerze, że chyba ono ma gdzieś tam odzwierciedlenie, bo w dzień, kiedy muszę analizować wyniki sprzedaży, czy jakieś inne raporty mam analizować, to kawa mi pomaga, albo przynajmniej łudzę się, że mi pomaga. Od 2 lat działam w e-commerce, zajmuję się sprzedażą internetową, wprowadzam też nowe produkty. Tutaj miałam do przetestowania 4 nowe mieszanki. Dzisiaj mogłam również spróbować owoców liofilizowanych w białej czekoladzie, truskawka i malina. Wow!
Byłbyś zawodowym łupaczem marchewki. Tylko czemu ty jej nie jesz? No. A później mama musi sprzątać, tak? <laughs> Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas i zapraszamy Was do kolejnego odcinka. Jeśli podobają Wam się takie treści, proszę zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie to dla nas cenne wsparcie.